Podcast Spółdzielczy to miejsce, gdzie zamieszczamy najciekawsze artykuły publikowane na łamach e-magazynu Bank Spółdzielczy. Zapraszamy do słuchania i czytania. Kim jest Janet Yellen? To jedna z najbardziej wpływowych postaci w dziedzinie światowej ekonomii. Jej kariera jest doskonałym potwierdzeniem, że pasja i wiedza mogą prowadzić do szczytów w zawodzie, który tradycyjnie zdominowany był przez mężczyzn. Jak pięła się po szczeblach kariery? Czego możemy się od niej uczyć? O tym dowiecie się z artykułu Tomasza Buszkiewicza. Posłuchajcie podcastu Janet Yellen. Kobieta, która twardo trzyma amerykańską gospodarkę. Materiał został opublikowany w drugim numerze magazynu Bank Spółdzielczy z czerwca 2024 roku i udostępniony na stronie sgb.pl. Czyta Michał Kocurek. Janet Yellen. Kobieta, która twardo trzyma amerykańską gospodarkę. Jest pierwszą kobietą na stanowisku sekretarza skarbu USA. To jedna z najbardziej wpływowych postaci w dziedzinie światowej ekonomii. Jej kariera jest doskonałym potwierdzeniem, że pasja i wiedza mogą prowadzić do szczytów w zawodzie, który tradycyjnie zdominowany był przez mężczyzn. Janet Yellen urodziła się 13 sierpnia 1946 roku w Nowym Jorku. Zdobyła tytuł licencjata na Uniwersytecie Browna w 1967 roku, a następnie doktora ekonomii na Uniwersytecie Yale w roku 1971. Już na wczesnym etapie kariery wykazała się wyjątkową zdolnością do analizowania skomplikowanych zjawisk ekonomicznych. Pracowała jako profesor na kilku uniwersytetach, w tym na Uniwersytecie Kalifornijskim w Berkeley, gdzie jej mąż, George Akerlof, również ekonomista i laureat Nagrody Nobla, był profesorem. Badaczka zjawiska bezrobocia. Janet Yellen jest autorką wielu ważnych prac naukowych, w których badała przede wszystkim zagadnienia związane z bezrobociem, polityką monetarną i rynkami pracy. Jeden z jej najbardziej głośnych artykułów poświęcony był modelom płac proefektywnościowych, które skutkują wzrostem bezrobocia. Yellen tłumaczyła, że w rzeczywistości rynkowej może istnieć bezrobocie, mimo że teoretycznie rynek pracy powinien dążyć do pełnego zatrudnienia. Podstawą modeli płac proefektywnościowych jest założenie, że firmy mogą decydować się na płacenie wyższych niż rynkowe stawki pracownikom, aby zwiększyć ich produktywność i lojalność. Wyższe płace mogą prowadzić do zwiększania wysiłku pracowników. Pracownicy, którzy otrzymują wyższe płace, mają większą motywację do pracy, aby uniknąć zwolnienia. Taka sytuacja prowadzi do wyższej produktywności.
Do zmniejszania fluktuacji kadr. Wyższe płace zniechęcają pracowników do poszukiwania innych miejsc pracy, co zmniejsza koszty związane z rekrutacją i szkoleniem nowych pracowników. Do poprawy jakości zatrudnienia. Firmy oferujące wyższe wynagrodzenia przyciągają lepszych kandydatów, co poprawia ogólną jakość zasobów ludzkich. Takie systemy mogą generować znaczące konsekwencje dla poziomu bezrobocia. Nawet w okresach gospodarczych spowolnień firmy nie obniżają płac, co prowadzi do trwałego bezrobocia. Wysokie płace mogą z kolei prowadzić do sytuacji, w której niektóre osoby pozostają bez pracy, ponieważ firmy ograniczają liczbę zatrudnionych pracowników wyłącznie do grupy najbardziej wydajnych. W ostatecznym efekcie firmy mogą preferować zatrudnianie pracowników z lepszymi kwalifikacjami, pozostawiając mniej wykwalifikowanych bez pracy, a to zawsze będzie miało wpływ na poziom bezrobocia. Badania, które prowadziła Yellen, miały ogromny wpływ na zrozumienie mechanizmów rynkowych, polityki gospodarczej i walki ze strukturalnym bezrobociem, windując pozycję ich autorki w środowisku amerykańskich ekonomistów. Kariera w służbie publicznej. Janet Yellen rozpoczęła swoją karierę w służbie publicznej w latach 90., kiedy pełniła funkcję członka Rady Gubernatorów Systemu Rezerwy Federalnej, w skrócie Fed. W 1997 roku została mianowana przewodniczącą Rady Doradców Ekonomicznych przy prezydencie Billu Clintonie. W 2010 roku powróciła do Fed jako wiceprzewodnicząca, a w 2014 roku została mianowana przez prezydenta Baracka Obamę przewodniczącą tej instytucji, będąc pierwszą kobietą na tym stanowisku. Jako przewodnicząca Fed, Yellen szybko stała się twarzą polityki monetarnej USA w trudnym okresie po kryzysie finansowym 2008 roku. Jej podejście, często nazywane gołębim, ze względu na dążenie do niskich stóp procentowych i pełnego zatrudnienia, pomogło w stabilizacji gospodarki. Pod kierownictwem Janet Yellen Fed rozpoczął stopniowe podnoszenie stóp procentowych, jednocześnie dbając o to, aby proces ten nie zakłócił odbudowy gospodarczej. W 2021 roku Janet Yellen została mianowana przez prezydenta Joe Bidena na stanowisko sekretarza skarbu USA, stając się pierwszą osobą, która pełniła trzy najważniejsze funkcje ekonomiczne w administracji USA, czyli przewodniczącej Fed, przewodniczącej Rady Doradców Ekonomicznych i sekretarza skarbu.
Jest wielką zwolenniczką budowania silnych kanałów komunikacji i docierania do szerokich grup obywateli. W instytucjach rządowych oraz w oświacie, powiedziała Janet Yellen w trakcie jednej z konferencji ekonomicznych, musisz budować u innych pewność siebie. Aby mieć wiarygodność, musisz dokładnie wyjaśnić, co robisz i dlaczego. To obowiązek rządzących. Życie prywatne. Mimo napiętego grafiku, Janet Yellen zawsze znajduje czas dla rodziny. Jej mąż, George Akerlof, z którym ma syna Roberta, osiągnął znaczące sukcesy w dziedzinie ekonomii, co sprawia, że oboje są jedną z najbardziej znanych i wpływowych par ekonomistów na świecie. Janet Yellen znana jest z wyjątkowej skrupulatności i przygotowania do pracy. Jej współpracownicy podkreślają, że jest doskonale zorganizowana i ma wyjątkową zdolność do przyswajania ogromnych ilości informacji. Znana jest również z dbałości o szczegóły i analitycznego podejścia, co przejawia się w dokładnym przygotowaniu do każdej decyzji. Jest także miłośniczką eksperymentów w kuchni. W jednym z wywiadów wspominała, że gotowanie to dla niej sposób na relaks i spędzanie czasu z rodziną. Kulinarne umiejętności Janet Yellen są podobno równie imponujące jak zdolności ekonomiczne, a przyjaciele i rodzina publicznie chwalą jej umiejętność przyrządzania wykwintnych potraw. W życiu prywatnym Yellen znana jest ponadto z zamiłowania do sztuki i muzyki. W młodości grała na fortepianie, a do dziś ceni sobie chwile spędzone w muzeach i galeriach sztuki. Jest także wielką miłośniczką literatury klasycznej. Janet Yellen to postać wyjątkowa nie tylko ze względu na swoje osiągnięcia zawodowe, ale także na swój charakter i podejście do życia. Jej wkład w ekonomię oraz zdolność do kierowania kluczowymi instytucjami gospodarczymi sprawiają, że stała się wzorem do naśladowania dla wielu młodych ekonomistów i ekonomistek na całym świecie. Jej kariera pokazuje, że determinacja, wiedza i pasja mogą prowadzić do osiągnięcia najwyższych celów, niezależnie od trudności i wyzwań, jakie napotykamy na swej drodze.